Jakiś czas temu wystartowała seria filmów, która porusza problem długości życia ryb akwariowych. Kto nie widział tego filmu, zachęcam do obejrzenia. Ten film znajdziesz w prawym górnym rogu tego filmu. Jak zwykle zachęcam do komentowania i oceniania filmu. To sprawi, że będziesz miał większe szanse na to, że po prostu dostaniesz powiadomienie o nowym filmie na kanale Aquascaping TV. Po krótkim intro zapraszam na film. Witam w moim świecie akwarystyki naturalnej. W dzisiejszym filmie ponownie pochylimy się nad problemem długości życia poszczególnych gatunków ryb akwariowych. Tutaj moje takie małe sprostowanie. Podana długość życia ryb jest oczywiście uśredniona. Możliwe, że dany gatunek ryb żył u Ciebie dłużej albo krócej. Ale biorąc pod uwagę moje doświadczenie z tymi rybami i wiele przeczytanych publikacji przeze mnie w internecie, biorąc pod uwagę przeczytane przeze mnie książki, obliczyłem średni czas życia danego gatunku. A więc tymi trzema takimi filarami będziemy się posługiwać w tym filmie. Aquascaping TV, zaczynamy. Jedna z najbardziej rozpoznawalnych i najbardziej popularnych ryb w naszym akwarium. Oczywiście mowa tu o molinezji ostroustej. Jest chętnie sięgana przez początkujących akwarystów, dlatego że właśnie jest łatwa w hodowli, szybko się rozmnaża, ale też trzeba wspomnieć tu o jej apetycie na glony. Jest bardzo pożyteczną też rybką. Średni czas życia to 2,5 roku. Kiedyś zrobię o tej rybie ekstra film w serii Atlas Ryb Akwariowych. Często już o tym żeście do mnie pisali, dlatego postaram się spełnić Wasze życzenie.
Zwinnik jarzeniec to dość mała rybka z rodziny kąsaczowatych. Mieszka głównie w rzekach Gujany. W akwariach też dość często spotykana ze względu na swoją wytrzymałość i dość niską cenę, co sprawia, że właśnie początkujący hodowcy, akwaryści bardzo często po nią sięgają. Ale niestety dość krótko żyje ta rybka, bo tylko średnio 3 lata. Kolejna pozycja na naszej liście to legenda akwarystyki słodkowodnej. Mieczyk Hallera. Napiszcie w komentarzu, kto z Was nie miał tej ryby u siebie w akwarium. Niech napisze, jak długo akwarystyką się zajmuje. Bo pewnie może znajdą się takie osoby, które nie miały tej ryby lub nie mają tej ryby u siebie w akwarium, ale podejrzewam, że bardzo krótko akwarystyką się zajmują. Nigdy nie zastanawiałem się, jak długo ta ryba żyje, bo wprawdzie mówiąc, te starsze osobniki bardzo płynnie i bardzo szybko są zastępywane młodszymi, które dość szybko też dorastają. Dlatego wszystko to przechodzi bardzo płynnie w akwarium i nawet nie zauważamy tego, że jakaś ryba odchodzi, a na jej miejsce pojawia się druga. Tak to sprytnie natura zrobiła. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o tej rybie, zapraszam Cię do playlisty Atlas Ryb Akwariowych. Tam właśnie znajdziesz mieczyka. Średnia życia to tylko 3 lata, albo aż. Proporczykowiec Cap Lopez. Miałem nieraz tą rybę w swoich akwariach. Naprawdę bardzo piękna ryba, jeśli chodzi o ubarwienie, jak i o kształt. Żyje średnio 3 lata, ale ten czas możesz bardzo skrócić, kiedy po prostu nie będziesz przykrywał swojego akwarium. Ta ryba bardzo świetnie skacze. Wtedy możesz natrafić na tak zwanego suszaka pod akwarium. Jeżeli masz tą rybę, zawsze przykrywaj akwarium.
Bystrzyk Pereza. Bardzo fajna ryba, stadna, która właśnie najlepiej czuje się w stadzie i bardzo fajnie w tym stadzie wygląda. Średnia życia to 3 lata. Podobnie jest z innymi bystrzykami, których będzie więcej w tym zestawieniu. Bystrzyk różowy jest troszkę rzadziej spotykany w naszych akwariach, a szkoda, bo to naprawdę bardzo fajna rybka. Ale z bystrzykami jest tak, że często trudno jest odróżnić jeden gatunek od drugiego, dlatego może często mamy nawet tą rybę, a nawet o tym nie wiemy. Po prostu bystrzyki są bardzo do siebie podobne. Niekiedy tylko jedna mała jakaś kropeczka robi to, że ten gatunek już jest inny od drugiego. Niestety, podobnie jak w przypadku bystrzyka powyżej, żyje około 3 lata. Tutaj z kolei bystrzyk, którego nie da się pomylić z poprzednimi tymi takimi czerwonawymi, bystrzyk czarnopręgi. Bardzo fajna ryba, która świetnie zachowuje się w stadzie. Chętnie sięgana przez aquascaperów do zaznaczenia akcentu ryb w akwarium, ale to taka ryba, która jakby nie skupia swojej głównej uwagi na widzu, tylko po prostu pozwala patrzeć na aranżację akwarium. Żyje podobnie jak inne bystrzyki, średnio 3 lata.
Ostatni bystrzyk w tym zestawieniu to bystrzyk czerwony. Żyje średnio pół roku dłużej niż poprzednie bystrzyki. Niby dla nas to niedługo, ale licząc procentowo to około 20% czasu dłużej niż poprzednicy. Jak dobrze policzyłem, bo z matematyki nigdy nie byłem za dobry. A więc średnia życia 3,5 roku. Jedna z moich ulubionych i według mnie najpiękniejszych, mniejszych pielęgniczek, które żyją średnio 3,5 roku, to pielęgniczka Agassiza. Jak powiedziałem wcześniej, świetny kształt i kolor sprawiają, że jest dość popularna wśród akwarystów słodkowodnych. Niestety, według mnie trochę zbyt krótko żyje. Kolejna pielęgniczka i ostatnia ryba w tym odcinku. Dlaczego w tym odcinku? Dlatego, że zrobię kolejny film już z takimi bardziej żywotnymi, długowiecznymi rybami i później znowu kolejny film. Mam nadzieję, że kolejny film nie powstanie za 3 miesiące, jak to było w tym przypadku. No zobaczymy, jak to będzie, ale też nic nie obiecuję, bo te filmy takie, które są informacyjne, troszkę dużo czasu mi zajmują, dużo jest montażu. Mam nadzieję, że to będziecie doceniać i będziecie oceniać i komentować filmy, w których będziecie pisać, że lubicie takie filmy. No chyba że nie lubicie, to też napiszcie, bo będę wtedy wiedział, że nie robić takich filmów. <laughs> Ok, Pielęgniczka żółta, zwana też pielęgniczką Borelli. Może nie jest jakaś krzykliwie ubarwiona jak Agassizy, ale według mnie też bardzo piękna i inteligentna rybka. Według mnie ogólnie pielęgniczki to fajne do obserwacji ryby. Naprawdę są takie ciekawskie, wszędzie jest ich pełno. Nie boją się palca, nie boją się człowieka. Według mnie bardzo fajna pozycja dla każdego akwarysty. Słuchajcie, ta ryba żyje podobnie jak Agassiza 3,5 roku. Jak już mówiłem wcześniej, bardzo mnie ciekawi, czy te gatunki, o których dzisiaj w dzisiejszym filmie mówiłem, mieliście u siebie w akwarium. Bardzo mnie też ciekawi, czy czas, o którym mówiłem, życia danego gatunku, zbiegł się z tym, co działo się właśnie u Was w akwarium. Pamiętajcie tylko tyle, że jeżeli kupujecie rybę, no to ta ryba już jakiś czas w tym sklepie żyła. Najlepiej sprawdzić dokładny czas danego gatunku wtedy, kiedy po prostu ta ryba jest wychowana przez Was, u Was się w akwarium urodzi. Na kolejny odcinek zapraszam Was już za tydzień. W tym odcinku troszkę zmienimy tematykę, bo chyba za dużo ostatnio było o aquascapingu. Nie może być ten kanał taki monotematyczny. Różne tematy tutaj poruszamy i tym razem poruszymy temat roślin akwariowych, a więc film z serii Atlas roślin akwariowych. To już za tydzień, a dzisiaj to wszystko. Zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam akwaryści, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!